I'm really tired of my concrete jungle. Six days a week is way too much. I'm gonna make the great escape, go on a little getaway. I'll go get my beat up motor, start it up and head for the green of endless countryside and go somewhere I've never been. I'll stop, kiss my blues goodbye, breathe until I soar outside my crazy nights and live a Riviera life. I'll stop, thank you for today. I'm sure that by candlelight I'll be alright and live a Riviera life.
Tak. Ty mnie w ogóle nagrywasz, czy co?
Nagrywam. Powinnaś coś mówić Fredrą.
Mam.
Zrób mówiącego Fredra.
To dajcie mi cytat.
Tylko tak musisz nim ruszać, jakby mówił. Tak łam, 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 łam.
Cześć. Od powietrza, ognia, wojny. Od... I do tego od człowieka. Co się wszystkim nisko kłania, niech nas zawsze Bóg obrania. Aleksander Fredro, Zemsta. Mm. Mam cytat.
Dzień dobry. Czy wie Pani, że dzisiaj jest Narodowy Dzień Czytania Aleksandra Fredry, dlatego rozdajemy teksty Aleksandra Fredry i zapraszamy do sfotografowania się jako Aleksander Fredro z nami. Parasol nie jest Fredrą po prostu. Parasol nie jest Fredrą.
Parasol nie jest Fredra.
A teraz uwaga, czary mary. Płacze dziecko, płacze dziecko. Czary mary. I dlatego właśnie warto czytać Fredrę. Bez Fredry?
Bez Fredry? Z Fredrą.
Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba.
Czas i...
Czy nie byłoby sposobu, ustąpiwszy ze stron obu, zapomniawszy przeszkody, do sąsiedzkiej wrócić zgody? Ja z nim w zgodzie? Mocium panie, wprzódy słońce w miejscu stanie, wprzódy w morzu wyschnie woda, nim to u nas będzie zgoda. Aleksander Fredro, Zemsta. Czytał Miłosz Konarski.